Siemano, siemano. Witam w kolejnej wyprawie wędkarskiej. Wędeczka jest, nowy spining, podbierak, więc mamy dzisiaj 1 maja, otwarcie sezonu na szczupaki, więc idę spróbować na te bagienko. Będę chodził z brzegu, składek próbował, bo nie mam łódki, nie mam nic, z nikim się nie umawiałem, więc spróbujemy z brzegu, co będzie, zobaczymy. Dając życie dzisiaj na tym jeziorze będzie ludzi, bo tu są aż 3 jeziora, więc je przejdziemy dzisiaj. Przejdziecie je razem ze mną. No i co, zobaczymy. Dobra, ja dochodzę na jezioro i widzimy się już na wodzie. Zobaczcie, jaki szał. Raz, dwa i tam za trzcinami trzecia łódka na jednym bagienku. A widzicie, co się dzieje, nie? I to jest PZW, żebyście wiedzieli. <laughs> Coś takiego zakładamy. Pierwsze rzuty. Dawno nie łowiłem na spining. Zobaczymy. I wszyscy płyną tam, bo tam jest przejście na drugie jezioro, nie? I tak to wygląda. Fajnie ten spining pracuje, podoba mi się. Jest to Jetson. Pokazywałem wam. A może to nie jest ten, co wam pokazywałem. Ale wybrałem Jetsona na kołowrotku od Caimana, też Jetson. Model Cayman 4000. No i zobaczymy, co to będzie. Widzicie, wszyscy z łódek walą, nie? Ja to tam za spinningiem nie przepadam, więc jestem, żeby zobaczyć to otwarcie. Później trochę pochodzę też na okonia. Akurat okonia lubię łowić.
A później przyjdzie jesień, ten drapieżnik, no to wtedy troszkę dłużej u mnie zagości spining. No tam słychać kolejni się wodują. O, jest dzisiaj ludzi, to co wam mówiłem, że będzie. I słuchajcie, mam szczupaka. Nie jest chyba duży. Zaraz się okaże. Jest. I zobaczcie, oni z łódek, a ja mam szczupaka. Mały śmigus, ale jest pierwszy. I na tą gumkę. Już go wyhaczam, tylko położę sobie wędkę. Ok. Już go bierzemy, będziemy wyhaczać. I taki szczurek. Proszę. No i widzicie, przepłynęło trzy łódki, a ja przyszedłem prawie jako ostatni. Trzeba uważać. A ja przyszedłem jako ostatni i glucika mam. Zapiął się ładnie, nie miał szans się wypiąć. No i co, szczupak uwolniony, będzie wracał do wody, zrobię tylko zdjęcie na miniaturkę i lecimy dalej. No i dobra, szczupak wraca do wody i łowimy dalej. No to kijek ochrzczony White Horse Jetsona do 30 gram. Taki potrzebowałem większego, nie? I cięższym wyrzutem. Jest idealny. A zaraz wam pokażę, na jaką przynętę go złowiłem. I wziął tutaj na wprost teraz oto.
A złowiłem go na taką oto gumeczkę. O, tutaj okoń pogonił. Kolejna osoba wypływa. To już numer 5 ze mną, a czwarta na łódkę ponton. Tam ci już wszyscy popłynęli na drugie jezioro. Stała jedna łódka, która to są moi koledzy. No i fajnie, fajnie. Pierwszy szczupaczek w tym roku, 2024. Mały glut, bo glut. Ale cieszy, że rano się wstało i coś się złowiło. Więc fajnie. Rybka jest. A jeszcze przede mną dwa jeziora. Dzisiaj będzie ciepło. Na razie jeszcze się fajnie łowi tutaj tego szczupaka, bo nie ma tyle kapelonów, ale to jeszcze ten cały połowa maja i splash, składek już się nie połowi tego szczupaka na tym jeziorze. Trzeba będzie czekać do późnej jesieni, żeby to zielsko opadło. Inaczej nie ma szans. O, jeszcze takie z 2-3 rzuty tutaj i idziemy dalej. No i dobra, zmieniamy miejsce. Idziemy tutaj zobaczyć jeszcze. Obok jest kładka, więc to wykorzystamy. Spinningu na razie chyba nie muszę składać, dojdę tam tak, nic się nie stanie.
I porzucamy tu. O, chyba da się dojść. No i jakoś doszedłem. Chwilowo milczałem, bo to wejście jednak nie jest stabilne. No ale jesteśmy tutaj. A tutaj moja kładeczka. I próbujemy. Też obiecujące miejsce, fajne. Zobaczymy. Chyba żelsko. I tak, w niedzielę zapraszam fanów komputerów moich. Jest już dla Was film. Jest już wstawiony dla wspierających. W niedzielę się otworzy dla widzów YouTube'a. Jeżeli byś chciał go szybciej sobie obejrzeć, to oczywiście wystarczy mnie wesprzeć i już szybciej oglądasz filmy przedpremierowo. A będzie o odzyskaniu pliku po awarii Windowsa. Jakiś taki prosty sposób, aby odzyskać dane pliki, plik, tak aby było można dalej pracować na tym danym pliku, tak? To taki filmik jest już nagrany i jest już wstawiony w dziale na razie dla wspierających, a w niedzielę o godzinie 11 będzie dostępny dla wszystkich subskrybentów mojego kanału. I nie tylko subskrybentów, więc zalecam zostawić tego suba, aby być na bieżąco z filmami o komputerach, tak jak teraz z wypraw wędkarskich.
I zawsze Wam mówiłem, jak to jezioro jest podzielone, że ja po takiej wyspie chodzę. Zaraz Wam pokażę, jak to wygląda. W tym miejscu możemy to fajnie Wam pokażę. Tylko dociągnę gumę. Ok. I tak, tutaj jest moja kładka i to jezioro. I zobaczcie, ono tak idzie, idzie, idzie. I tam dalej też jest to samo jezioro, nie? A tutaj jest ta wyspa, którą się chodzi. Tak jest jeziorko zrobione, to takie U. A tam teraz, co widzicie, wpływa ta łódka biała. O tam, to tam jest kolejne jezioro i no tam właśnie wpłynęli w przejście właśnie między drugim a pierwszym jeziorem, tym, którym tu jestem. A tutaj zobaczcie, ta smuga, płynie bóbr. Daje jak nie wiem, zanurkował. No. I tam później jeszcze jest przejście na trzecie jeziorko. Choć nie wiem, jak to tam teraz wygląda, dawno nie pływałem na łódkach, to nie wiem, czy jest przejście z drugiego na trzecie jezioro. No ale tak to wygląda. No i zaraz idziemy dalej. Na razie przynęty nie zmieniam. Nie chce mi się. Później może stanę gdzieś napić się herbatki, to pomyślę, zobaczę. Na razie na tą gumę wzięło, więc chwilowo jeszcze jej nie zmieniam. No tam kolejny mój kolega dojechał. Wszyscy na otwarcie sezonu szczupakowego. Ale tam zapienił lin. A ja znów na kolejnej kładeczce, też fajnej. Tu przed chwilą kolega na pontonie też chycił jednego szczupaka. O, wymiarówkę. O, ma kolejnego. Już ma drugiego. O, spiął mu się. Więc szczupak bierze. Zobaczcie, jaki piękny wschód słońca. Coś pięknego. Nie tylko świat IT jest fajny, ale wędkarski również. Kontakt z naturą, z przyrodą. Mówię, fajny świat wędkarski też jest. No ale kto rano wstanie, to takie widoki widzi.
I tak to jest. No i słuchajcie, ja już dochodzę do jeziora numer 2. Jest tam. Tutaj się prawie kończy to pierwsze, gdzie byliśmy. No i będę tutaj troszkę ciszej, a nieraz i milczał, bo ci wszyscy wędkarze, co byli, widzieliście tam, już są na tym jeziorze. Więc będę troszkę ciszej. Ale fajnie w tym lesie. Ptaki grają. Dobra, ja dochodzę do pierwszej kładki, jaką znajdę i zaraz będę znów z wami. No i słuchajcie, jestem, ale już na trzecim, na ostatnim, bo na tym drugim to była tragedia. Tyle łódek. Tu też już widzę łódki. Mam nadzieję, że nie aż tyle. To jest ostatnie jezioro właśnie. Wejdziemy, zobaczymy. Spotkałem kolegę. Razem właśnie przemaszerowaliśmy. No i macie, jedna łódka. Jedna łódka, to nie jest jeszcze źle. Rozłożę sobie podbierak w razie W. Niech będzie. Położymy go po cichu. I na razie przynęty nie zmieniam. Próbujemy. No widzę, bo ci byli też na pierwszym jeziorze. To przepłynęli z drugiego, to czyli więcej wody jest w jeziorze i da radę przepłynąć. Dużo moczarki widzę jest tutaj. No tak się prezentuje to jeziorko. To jest ostatnie właśnie u mnie. Fajna pogoda. Podoba mi się. Później wrócę, to rozpalam grilla. I sobie pogrillujemy z żonką, całą rodzinką. Dzisiaj 1 maja. Weekend majowy. Też was, nerdy, zachęcam do tego, żeby odejść od komputerów na jakiś czas, a ten weekend się z rodzinką go spędzić. Na jakimś ogrodzie, działce.
A zobaczcie, jaka tam jest tama bobrów kolejna. Tam w samym rogu, tu gdzieś. Nie wiem, czy to kamera wam łapie. Taka sama duża jak na moim bagienku tam. Jeszcze dopóki da się łowić na tym jeziorze, bo jak tu już wyjdą te kapelony wszędzie, to już koniec szczupaka. Aż do późnej jesieni. To wtedy oczywiście też ze spinningiem będę. A, coś pukło. No, na drugie nie zachodziłem, bo raz, że tam dwie kładki. No i pełno łódek tam chyba trzy łódki są. A jeziorko jest najmniejsze. To drugie. No dobra, jak coś będzie, to widzimy się. Chwila odpoczynku. Czas się napić herbatki. A na razie pierwsza kładeczka nic tutaj nie dała. No ale chwilkę muszę odpocząć, bo tutaj kawałek jest na to jezioro ode mnie tam. Przejść się, przespacerować. No i tak to wygląda. Jestem i tak już zadowolony, że jednego małego, bo małego, ale złowiłem. A tutaj jest, uwierzcie mi, potężny szczupak, dlatego tych ludzi tu pełno jest. Wiecie, o co chodzi, nie? Łabędki. Tak to wygląda. Może zobaczę na powrocie, jeszcze cofnę się na to drugie jezioro, już będzie luz, to tam jeszcze bym zaszedł zobaczyć na to środkowe. Ale na razie jeszcze przede mną tutaj kawałek kładek jest chyba prawdopodobnie, więc jak będzie możliwość, to tutaj jeszcze przelecę. No i doszedłem do końca tego jeziora. Niestety tu jest jeszcze tylko jedna kładka, tam jest takie ala plaża do wodowania łódek tylko. No i niestety tu pan jakiś wędkarz siedzi za linem, więc wracam tam jeszcze. Jedna kładka jest na samym początku, na niej nie byłem, więc zajdę i zobaczymy tam jeszcze. No i wrócę na te drugie jezioro, obrzucę i starczy na dzisiaj. No i dochodzę już na kolejną miejscówę. Jest to tutaj. Zobaczymy, co z tego będzie.
Zmieniłem przynętę na taką, że ten hak mogę schować sobie w gumę, bo jest pełno zielska na tym jeziorze, pełno moczarki. No, trzeba uważać. Ale dobra, jestem, jakoś się udało. No, będziemy próbować coś takiego. Haczyk schowany. No, tutaj za dużo nie ma gdzie rzucać. No ale trzeba popróbować. Pełno zielska. No zobaczcie, co tu się dzieje. Pełno zielska jest, tutaj nie da się rzucać. Jeszcze jeden rzut oddam i idę stąd niestety. Tu jest za dużo moczarki. Co rzut? Moczarka, dobra. Nie ma sensu. Idę dalej. No i dobra, jestem ostatnia miejscówka na drugim jeziorze. Ciekawe, czy wolno. No tutaj są tylko dwie kładki. Widać, już tu chodzili ludzie, wędkarze. Ale błoto. Dobrze, że mam gumowce. Chyba pusta jest z tego, co widzę. Więc spróbujemy. Ale bajoro. O, masakrycznie głęboko tutaj jest, trzeba uważać. Dobra, jestem.
No i próbujemy. Chowamy haczyk. Tutaj mniej zielska niż co byliśmy poprzednio, na tym trzecim. Tutaj mi się często udawało łowić. Zawsze jesienią. Co przyszedłem, to zawsze jakiegoś gluta miałem. Ale jest dużo już lilii, czuję, jak idzie mi guma po nich. Więc kolorowo nie jest. No. Pełno zielska. Masakra. No i słuchajcie, ja wróciłem do siebie na swoją kładkę. Porzucam, zobaczę, co będzie. A na dziś z wami się żegnam. Był jeden szczupaczek. I jeżeli materiał Ci podobał, to zostaw łapę, zostaw suba i widzimy się w kolejnych filmach. Cześć!